Dobra, czyli spotykamy się z Judy w jej furgonetce. Wskakuje Judy. Co tam ma monitor z tyłu? Monitor ma. Będziemy oglądać filmy.
Zaraz wszystko przygotuję, a ty załóż sprzęt.
Cześć Judy.
Będziesz musiał to obejrzeć. Ja będę jednocześnie edytować.
Dobrze, to, czyli prezerwatywę mam założyć. Załóż odtwarzacz B D. Jestem gotowy.
Jestem gotowy.
Jestem gotowy. Zaczynaj, Judy.
Mów, co widzisz. Może zauważysz coś, co ja bym przeoczyła.
Ciebie. <laughs> O! Co tu się dzieje? Judy, co ty ze mną zrobiłaś? Judy, puść mnie. Judy? A to jest Braindance. Myślałem, że Judy mnie wystawiła jakiegoś gangowi gwałcicieli, ale okej. E, to jest jakiś braindance. Ale kto tak stęka tej? To jakby facet stękał, nie? To jestem ja? Kurde, co tu się dzieje? O matko bosko. Tej, co jest tej? O matko. Co tu się wyprawia w ogóle? Przeanalizuj Braindance, dowiedz się, gdzie go nagrano. Eee, jak tu się resetuje? Y. Dobra. Okej. I te tryby?
Wi, włączyłam tryb edycji.
Jak to kurde były te tryby?
Możesz się tam rozejrzeć.
Tutaj.
Dziewczyna z kosiarzy.
Tryb edycji.
Nie wiedziałem, że zajmują się też tworzeniem braindance'ów.
Ty już zapomniałem, jak to się robi, kurde. Tylko tutaj wystarczy, tak? Tak najechać. Tutaj coś jest.
Niedawno zamówiona.
Kawałek pizzy.
Ale gorąco. Odczyt cieplny to jedna zamazana plama.
Okej. Kawałek pizzy ważny śladem.
Szukaj dalej.
Dobra.
To pewnie kosiarz.
Tutaj jakiegoś gościa prowadzą, tak?
Tylko oni mają takie pojęcie o stylu.
Kosiarz.
Eee, tutaj ktoś jest?
Kombinezon roboczy z logo Electric Corporation.
Nie. Kombinezon. Dobra. Zaraz wszystko rozpykamy. Jak tu się kurde przewija, do cholery jasnej?
Na kombinezonie było logo Electric Corporation.
Może to rekwizyt.
Było.
Jakoś trudno mi uwierzyć, że ktoś ma fetysz akurat na ich pracowników.
Aha, i tutaj coś jest.
Okej, to tłumaczy podwyższoną temperaturę. Możesz mieć rację.
Zwykłe pudło.
I karton jakiś.
Logo Decker, Tanaka and Rogers. To można znaleźć na każdym śmietniku.
Tanaka and Rogers. Dobra, jedziemy dalej. Okej, kawka.
Najtańsza kawa. Śmierdzi syntetykiem. W dodatku zimna. I logo Buck Slice.
Taką lubię. <laughs> Taką, jaką lubię. A może ja mam jakąś zimną kawę? Nie, kurde, wszystko z obu szklanek wychlałem. Yy, I co? I, I teraz chyba inne warstwy, co?
Kawa była zimna, może nawet wczorajsza. Pizza wyglądała na świeżą.
Aha, on jeszcze coś mówi.
No i?
To znaczy, że ktoś regularnie stołuje się w Buck Slice.
Czyli?
A tego się nie robi bez powodu.
Bucket slice.
Nikt nie będzie jechał na drugi koniec miasta, żeby kupić ich podłe żarcie.
Czemu? A.
Szukamy budynku Electric Corporation, w pobliżu którego jest knajpa Buck Slice.
Bucket slice.
E C miało kiedyś sporą elektrownię w Charter Hill.
O!
Knajpa też się zgadza. Ale skąd pewność, że to tam?
Sprawdźmy. Czyli co? Yy.
Dobra, mamy to.
A, wyjść z braindance'u, okej.
Stara elektrownia E C w Charter Hill. To musi wystarczyć. Więcej nie wyciągniemy z tego nagrania.
No. Mamy to.
Dawaj, nie ma co tracić czasu.
Jasna sprawa. Zabierzesz się ze mną?
Jedź, Judy. Eee, tak.
Tak, jedźmy tam od razu.
No to jedziemy.
<laughs> Pobiegnę za samochodem. No jedź. Ale ruszyłaś. Żebyś sprzęgła <laughs> nie zajechała.
Ta próbka braindance'u z ćmą, którą obejrzeliśmy. Niepokoi mnie to. Jeśli oni nagrywają tylko snuff,
Mnie też.
Przestań, musieliby być kompletnymi idiotami, żeby ją wykorzystać tylko do tego.
to znaczy?
Nie pozbawiliby się dziewczyny, która ma wszczep lalkowy i samorodny talent od tak.
Kurde. Zrobię sobie głośniej na kompie.
Takie gwiazdy nie spadają im z nieba codziennie.
Jest głośniej? Jest.
Takie lekko plastikowe to wszystko, nie? Tak patrzę. Kurde, co to jest? Reklama karabinu? <laughs> Naprawdę? Co jeszcze powiesz, Judy? Ciekawego? Czyli nic nam Judy nie powie. Jesteśmy na miejscu?
No dobra, jesteśmy.
Wchodzimy?
Ty wykombinuj, jak się dostać do środka.
Co?
Ja zostanę i poszukam w sieci planów budynku. Dołączę do ciebie, jak coś znajdę.
No bez ja, idziemy razem.
Do tego czasu jesteśmy w kontakcie.
A, chyba że tak. Dobra. W tym ruskim komunikatorze Judy dzwoni. Tej Judy do mnie dzwoni?
Okej, idę.
Aha, no tak, bo będziemy w kontakcie. Dobra, to ja sobie tutaj zrobię sejwika, bo, bo to będzie cała misja pewnie, nie? Podejdziemy sobie tutaj. Co tu się w ogóle dzieje? Jak to wygląda? Kurde, to jest wielkie gmaszysko. Użyj siły. No ale to my tutaj zobaczą. Dobra, widzimy się za chwilę. Trzymajcie się.